Naprawdę jest na co czekać i jest na co się szykować. Cześć, witam was moje fany w dość rozczochranym odcinku, ale kwarantanna, siedzimy w domu. Środa, dzień vloga to jest wspaniały dzień, który robimy sobie co środę, a czasem z poślizgiem na przykład w czwartek i omawiamy różne tematy. Moi drodzy, i dzisiaj właśnie przyszła mi pewna paczuszka i wy już co prawda widzieliście coś w środku, ale ja sobie ją kurczę teraz na waszych oczach otworzę. Jest to paczka od Amitu, e, ponieważ dzisiejszym tematem dzisiejszego vloga jest no właśnie przyszłość Amitu tegoroczna, choć mm, nie wszystkie tytuły, które dzisiaj zobaczycie, są w sensie to jest wszystko, co wyjdzie w tym roku, bo być może wyjdzie więcej, ale zdecydowanie jest na co czekać od Amitu. Jeżeli jesteście ciekawi, czy warto zrobić sobie specjalną skarbonkę taką na rzeczy amitowskie, myślę, że zdecydowanie warto, ponieważ no cóż, yy, będzie mega ciekawie. Jak obejrzałem, to jest mega ciekawie naprawdę i nie mówię tylko o tej paczuszce, chociaż tu też są fajne rzeczy, nie tylko takie jak papier, którym się świetnie przyda, ale moi drodzy i wiele innych ciekawych rzeczy tutaj znajdziemy. O ile fajnych, ciekawych rzeczy tu znajdziemy, to po prostu hej! Moi drodzy, bo od Amitu dostałem w dniu dzisiejszym galaktyczne zagadki z Chewbaccą, tak jest, zgadza się. A, pachnie to wyśmienicie. E, żeby było ciekawiej, o, jeszcze jest więcej, ponieważ dostałem również tutaj Jaya w takiej wersji. E, no, też bardzo ciekawe. E, dalej mamy jeszcze, moi drodzy, na deserek. Co my mamy tutaj na deserek? Jest to e, Buduj, baw się, jajo wielkanocne. Ale fajnie. E, Buduj, baw się, jajo wielkanocne dostało już swój osobny odcineczek. E, także niesamowicie fajnie. Natomiast te dwie pozycje sobie omówimy, moi drodzy, e, pod koniec tego filmu, który tutaj widzicie. E, ale teraz przejdźmy do tego, co was, co was tutaj najbardziej zwabiło. E, mianowicie, jak e, wiedzieć, co w tym roku będzie do końca roku wychodziło w Amicie? Bardzo prosto. Wejdź na ich stronę, gdzie znajdziemy, moi drodzy, katalog. Przejrzyjmy sobie więc teraz katalog i zobaczmy, co tam wyjdzie. I naprawdę trzymajcie się mocno krzeseł. I nie widzicie teraz, ale się trzymam krzesła, bo będzie naprawdę nielicho w tym roku, jeżeli chodzi o AMEET i naprawdę jest na co czekać i jest na co się szykować. Skupmy się jednak, moi drodzy, na tym, dlaczego tu przyszliśmy. Pamiętajcie, że na stronie wydawnictwa AMEET w zakładce książki a, i Lego znajdziecie to, co aktualnie nam wyszło. To znaczy wiele książeczek, które aktualnie mamy w sprzedaży, opisanych nowość, tudzież zapowiedź. Tak chociażby jak tutaj nasza książeczka nowa z Lego City z misjami Duke'a, który z takim oto już yy, niebawem dronem będzie do kupienia w kioskach. Jednak nie przyszliśmy tutaj po to przecież, by rozmawiać o tym, co yy, będzie wkrótce i to, co oficjalnie zapowiedziane, ale po to, by poznać całą przyszłość Amitu na ten rok. Moi drodzy, katalog AMEET dwa tysiące dwadzieścia jest to oficjalna zakładka, którą możecie znaleźć na stronie właśnie tego wydawcy i w której mamy właściwie cały asortyment, który ma się ukazać w tym roku. Czy jest to katalog zamknięty? Tego nie wiem. Czy jest szansa, żeby coś tutaj jeszcze weszło do tego katalogu? Również nie mam takiej informacji.
Ale myślę, że to jest to, co możemy się spodziewać w tym roku, plus może coś jeszcze więcej wyjdzie. A możemy spodziewać się wielu rzeczy, moi drodzy, i ja wam teraz chcę zaprezentować, co to będzie. Już na starcie widzimy, że w końcu, w końcu, tak jest, Hidden Side ma już dużo, dużo czasu, w sensie na rynku jest, a AMEET jakby tego faktu nie zauważał, albo przynajmniej nic z tego, może zauważał, ale nic nie wydało z tej serii. Tutaj proszę, już niebawem o, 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 dostaniemy pierwsze, nie, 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 niech to chciałem, nie spoileruj aż tak, bo szukałem jakiejś lupki, żeby móc to powiększyć. E, moi drodzy, dostaniemy już niebawem pierwszą książeczkę Hidden Side wraz tutaj z minifigurką, spójrzcie, no proszę, fajnie, w końcu nam się trafi, w końcu nam się trafi jakaś figurka z Hidden Side'u. Szkoda, że jest to tak popularna, rzekłbym, figurka, nie jakaś rzadsza, ale pamiętajmy, że od takich figurek, figurek się zaczyna. Później jest tylko ciekawiej, coraz więcej tych figurek się pojawia i są one coraz ciekawsze i bardziej unikatowe niż taki jakiś pierwszy tutaj Jack rzucony. Fajnie, okej. Jednakże jeżeli chcecie więcej Hidden Side'u, to niestety się zawiedziecie, ponieważ no cóż, mamy tylko jedną pozycję, a dopiero później yy, kiedyś otrzymamy dalsze, ale kiedy, nie wiadomo. Ale fani Harry'ego Pottera, moi drodzy, w tym roku na pewno będą zadowoleni. Spójrzcie, zestaw książek z rozkładaną ścianką trzy D i klockami Lego do kreatywnej zabawy. Takie książeczki już otrzymywaliśmy, ale one były z serii Princess. To jest w ogóle fenomenalne to, to rozkładanie. A spójrzcie, w jednej z takich książeczek otrzymamy młodego Harry'ego i tego McCloya. Kurczę, grałem w Harry'ego Pottera chwilę na kanale gamingowym. Jak wiecie, kanał gamingowy już nie istnieje, moja wiedza o Harrym Potterze też nie, więc pewnie tutaj kupę śmiechu mogę z siebie zrobić. Nie znam się po prostu na tych postaciach, średnio mi ka- kanon jara, natomiast spójrzcie, jakie inne fantastyczne figurki w tym roku dostaniemy. I takie figurki sprawiają, że aż by się chciało zainteresować tym kanonem. O ile tą dziewczynkę już mamy, Hermionę, aktualnie już w sprzedaży jest. Natomiast spójrzcie, jakie tutaj mamy inne figurasy świetne jeszcze w tym roku nam się pojawią. Ten gość z kulą, hmm? Must have jak dla mnie absolutny. Również ten tutaj mag. Dzisiaj magów jak na lekarstwo ogólnie dostajemy. Znaczy nie, znaczy w sensie w Harrym Potterze wszyscy byli magami, tak? Ale wiecie, o co mi chodzi. On również nada się do zwykłego świata. Bardzo ciekawa, interesująca figurka. Zdecydowanie przyznacie, że jest na co czekać. Te trzy figurki to jest to, co właśnie mówiłem a propos Hidden Side'u, że póki co mamy takie zwykłe figurki, ale nie zapominajmy, że w Harrym Potterze też zaczynaliśmy od Harry'ego, a później wchodzimy w coraz ciekawsze figurki. Jeżeli książeczki się sprzedają, sprawdzają, no to te figurki dalej są rozwijane i rzucane jako coraz ciekawsze figurki. Dokładnie to nam obrazuje Harry Potter. Bo te dwie, jak dla mnie, to jest po prostu poezja i na nie zdecydowanie czekam. Oczywiście nie jest to koniec, moi drodzy, Harry'ego Pottera. Tutaj mamy kilka figurek, które już dostaliśmy i kilka książeczek, które już dawno są na rynku. Mamy również zapowiedź. Jest to Książka z zadaniami i naklejkami wielokrotnego użytku, naklejkami w sensie, no bo zadania jak rozwiążemy raz, to są rozwiązane. A moi drodzy, z drugiej strony mamy Batmana i coś bardzo ciekawego. Czy wy to widzicie? Akcesoria, moi drodzy. Książka z zadaniami i komiksami oraz akcesoriami do mini, dla minifigurek, moi drodzy. Tak jest, u AMEETu dostaniemy coś, czego nigdy wcześniej jeszcze nie dostawaliśmy. Nie mówię tu o Robinie, który już też się ukazał na rynku, ale spójrzcie, będą książki z gadżetami. Kojarzycie LEGO Xtra? Zapewne kojarzycie. Są to takie polibagi wydawane z właśnie jakimiś akcesoriami do miasta, akcesoriami, których normalnie w katalogu nie mamy, których nie dostajemy tak na co dzień od LEGO. Gazetki trochę ratują sytuację, ale nie do końca. Jeżeli pragniemy sobie kupić na przykład kurczaczka, kiełbaskę, pajączka, coś... Co to w ogóle? To jest jakiś inny pajączek niż zawsze? Ło... Aha, dobra, to jest ten taki z tymi nogami dużymi. Jeżeli pragniemy zdobyć te wszystkie gadżety, no to raczej jest ciężko i trzeba kombinować, kupując na przykład klocki na sztuki, bawić się nie wiadomo co. W końcu tutaj AMEET zacznie wydawać coś na kształt właśnie Xtry, czyli czegoś, gdzie mamy pełno dodatków, pełno fajnych dodatków, zapewne cenowo będzie się to bardziej opłacało niż Xtra. No, tak mi się przynajmniej wydaje, taką mam nadzieję, o, bardziej bym powiedział. Jest to coś, co może świetnie uzupełnić naszą kolekcję. Do Batmana to ma się średnio, no dobra, dostajemy batarang i, i maskę, ale poza tym to mogłoby być nazwane wszelkim nawet City, no chociaż ten pistolet, no może nie, ale mimo wszystko nie narzekam, moi drodzy, hot dog, troszkę jedzonka, płomienie, bardzo ciekawe dodatki, które myślę niesamowicie uzupełnią naszą kolekcję. I to nie jest ostatnia z takich książeczek, ale o tym zaraz, nie wiem czy na tej stronie, na tej stronie jeszcze nie. Jak widzimy, D C, no za bardzo, poza tą książką z nowościami nie dostanie więcej nowości, bo tutaj, yy, tą książką z elementami, bo tutaj mamy, jak widzimy, rzeczy, które już yy, były, a więc tutaj nie ma żadnych nowości, mamy w ogóle plusik teraz. E, moi drodzy, natomiast Jurassic World na pewno tych nowości troszkę dostanie. I spójrzcie, no oczywiście mamy tutaj Owena i książki, które już były, ale w tym roku otrzymamy również jeszcze takiego oto, e, takiego oto gościa. O, tu spójrzcie, możecie sobie powiększyć, oczywiście to macie piękne opisy, nie macie tutaj żadnych dat i tak dalej, kiedy to wyjdzie. E, chciałem wam po prostu zaprezentować, że zbliżyć, żebyście nie marudzili później, co tam pisało, ja nie widzę i tak dalej. E, mamy tutaj, moi drodzy, informację, a przepraszam, jeszcze czerwiec, ale to bardzo ogólnie. W czerwcu więc dostaniemy y, taką oto figurkę i mi się ona bardzo podoba, bo tych Owenów już trochę mam, więc fajnie wiedzieć, że będzie jakaś inna figurka. Skoro już odkryliśmy, tak piszę, to zobaczmy. We wrześniu dopiero dostaniemy tą z gadżetami, moi drodzy. A wcześniej dostaniemy jeszcze, spójrzcie, tutaj mamy nowości, ale właśnie tu już mamy listopad. Tak dziwnie nie po kolei, powinno być lipiec, wrzesień, listopad, a tu listopad, tak jest dziwnie to napisane. E, no okej. Moi drodzy, więc dodatkowo macie jeszcze daty, więc wiecie jak swoją świnkę skarbonkę szykować e, do tego <laughs> wszystkiego.
żeby nie była zaskoczona później, prawda, świnka skarbonka. E, dobra, ale jeśli, bo to oczywiście nie koniec tego, co mamy z nowości. Ten gość, mówię, świetny, czekam niesamowicie. E, o, widzicie, mamy również drugą prezentację zestawu z październiku. Dostaniemy gadżety z serii Ninjago. Jest tutaj ciekawe łańcuszki, troszkę broni i tak dalej, moi drodzy. Tu już wkrótce dostaniemy, ale to jest z Garmadon, to nic specjalnego, natomiast bardzo specjalnym czymś zapewne jest książeczka z zadaniami i naklejkami, którą dostaniemy również w czerwcu. Jest to książeczka, której nie dostaniemy co prawda żadnej figurki, ale jak widzimy, mamy rozkładaną planszę z całkiem zacną mapą, naprawdę całkiem ciekawą e, mapą. Co dostaniemy oprócz tego, moi drodzy? Książeczka, którą już mamy, którą zresztą zaraz sobie omówimy. No i tutaj prezentacja już tego wszystkiego, co e, mamy. Wchodzimy, moi drodzy, do serii City. Podobnie jak z Ninjago, mamy tutaj w czerwcu dostaniemy książeczkę z takim całkiem fajnym rozkładanym e, plakacikiem. Plus zagadki łamigłówki. Tych zagadek łamigłówek, widzicie, będzie tutaj troszkę luty, lipiec, okej, luty wyszło takie coś, nie kojarzę. A widzicie, że człowiek nie kojarzy. Jeżeli chodzi o to, co dostaniemy wraz z figurkami, no to właśnie z Duke, ale moi drodzy, w październiku patrzcie, jaki spawacz. No te dwa elementy to było w minifigurkach, pamiętacie tych kolekcjonerskich? Swoją drogą wczoraj był pierwszy opening dwudziestej serii, jutro będzie kolejny. Ta figurka, no to już wasza świnka skarbonka wie, na co pójdą oszczędności. Cała reszta już jest natomiast czymś, co już nam wyszło. Także tutaj mamy coś takiego i moi drodzy, coś, co jest w ogóle przepiękne i co ja uwielbiam, zaraz za takimi książkami jak trzysta sześćdziesiąt pięć pomysłów z Buduj z wyobraźnią, moi drodzy. Dostaniemy kolejne Buduj z wyobraźnią, tak stricte na święta, chociaż dostaniemy już to we wrześniu, więc całkiem wcześnie, jeżeli chodzi o świąteczny klimat. Jak wiecie, Buduj z wyobraźnią, tu w narożniku teraz Was odsyłam. Jest to książeczka, gdzie dostajemy trochę luźnych klocków, ale jednak z książeczką, która nam trochę podpowiada, ale większość bazuje na naszej wyobraźni. Macie, budujcie, bawcie się. No naprawdę, ja uwielbiam te książeczki. Oprócz tego dostajemy drugie Buduj i baw się, ale to już jest bardziej takie buduj, bo wiecie, czekajcie, tu mamy takie bardziej opudełkowe, które ja miałem w dwóch wersjach, a tutaj mamy takie zwykłe książeczkowe, jak właśnie chociażby ta z króliczkiem, która, króliczek też ma u mnie swoją recenzję. Na Halloween, to znaczy już we wrześniu dostaniemy więc takie i Buduj baw się w klimacie halloweenowym. Obydwo Buduj i baw się we wrześniu już się nie mogę doczekać. Eee, czekam po prostu już, aż ta paczuszka przyjdzie. No i moi drodzy tyle, no bo tu mamy właśnie dwa stare Buduj baw się, stare jakieś książeczki, które mm, już jakiś czas temu na rynku się pojawiły i które w większości u mnie były. Moi drodzy, no i mamy również inne jeszcze rzeczy od AMEETu, które w tym roku wyjdą, również Mandalorianin, również Star Warsy, właściwie wszystko. Nie będę tego przeglądał, gdyż kanał jest raczej klockowy. Jeżeli chcecie, to Was teraz zachęcam. Jeszcze raz, strona AMEETu, katalog AMEET dwa tysiące dwadzieścia. Macie tutaj absolutnie wszystko, co w tym roku od AMEETu otrzymacie. Czy jest to katalog zamknięty? Nie wiem, to się okaże. Ale mam nadzieję, że tak jak ja ostrzycie sobie już ząbki na te pozycje, bo są naprawdę nie byle jakie. Ale obiecałem również przegląd tego, co aktualnie mamy w kioskach, więc może wróćmy sobie na mój stolik i przejrzyjmy, co tam się dzieje.
A moi drodzy, wracając do tego, co aktualnie znajdziemy już w kioskach, to tak jak pokazałem na początku, mamy tutaj galaktyczne zagadki, w której dostaniemy Chewbaccę. Figurce Chewbacki przyjrzymy się już za sekundkę tak bardziej dogłębnie. Mamy również coś dla fanów nie tylko Star Warsu, bo i dla fanów Ninjago i gotowi do gry. No ale to już wiecie, bo już pokazywałem szczątkowo oczywiście, jak to wyglądało. E, książeczka oczywiście przepełniona i jedna, i druga jest komiksami, zagadkami, łamigłówkami, labiryntami i opowieściami takimi pisanymi, ubogaconymi w e, obrazki. E, także jest naprawdę fajnie, jest co tutaj robić. Mamy również pokazane to, co tutaj e, mamy jeszcze, moi drodzy, e, do kupienia, chociaż właściwie mało już kojarzę do kupienia, więc to są bardziej archiwalia, ale pewnie gdzieś tam je idzie kupić. No i moi drodzy, tutaj mamy Chewbaccę, który również książeczka, no AMEET nas przyzwyczaił nie tylko do wysokiej jakości papieru, który pachnie wręcz fenomenalnie, ale i właśnie zagadek. Ja tutaj, moi drodzy, czuję, jestem pół metra od książeczki, a tutaj czuję ten piękny zapach, ale oczywiście nie samym zapachem ta książeczka a stoi. Łamigłówki, zagadki, komiksy, rysowanki. Jest tutaj naprawdę, nie przesadzę, jeśli powiem, godziny zabawy i w jednej, i w drugiej książeczce. Również tutaj to, co możemy dostać już bardziej w archiwaliach. Dawid Podsiadło był chyba ostatnią figurką, którą tutaj mieliśmy oferowaną. A jak wyglądają, moi drodzy, same figurki? Chewbacca to, no, klasyczny Chewbacca, no Chewbacki szału nie będzie tutaj, chociaż nie powiem, że go w spódniczce nigdy nie dostaniemy, bo obym nie wykrakał. Fajny Chewbacca, jeżeli szukacie sposobu na zdobycie Chewbacki, bo go jeszcze nie macie, jest to chyba najlepsza opcja właśnie, by go tutaj w książeczce AMEETu teraz e, nabić. On wygląda tak, jeżeli nigdy nie widzieliście Chewbacki rozebranego, w sensie to jest głowo-ciało, głowo-włos, można powiedzieć. No i do tego jeszcze dostajemy kuszę jego, taką klasyczną dla serii Castle. I to mi się podoba, że LEGO nie kombinuje ze zmianą tej kuszy. E, mamy również Jaya. E, Jaya tutaj z piękną fryzurką, która moim zdaniem jest najciekawszym <laughs> elementem tego całego zestawu, jak i maseczka. No właśnie, w dzisiejszych czasach z tą maseczką to się wstrzelono. E, włoski prezentują się fenomenalnie, roszczoch, tutaj różne koguty, wszystko co się tylko da odstaje. No bo tak to Jay, to jest taki klasyczny Jay w jego stroju takim treningowym. No i jeszcze miał nunchako, takie w tej wersji. O, proszę, w takiej wersji jeszcze miał nunchako. Również bardzo, nie powiem, że może najtańszy sposób, ale jeden z tańszych sposobów, a jeżeli chcecie mieć wszystkich Ninjago, w sensie w każdej wersji strojowej i tak dalej, no to chyba trzeba wam polecić tą pozycję. Obydwie figurki są e, ciekawe, no i przede wszystkim są w takich cenach, że mówię, jeżeli ich nie macie, to jest to chyba najtańszy sposób, by je znaleźć właśnie w książeczkach amitowskich, moi drodzy. Ja wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję. Piszcie mi w komentarzach koniecznie, co was najbardziej interesuje z tego, co dzisiaj pokazałem, bo będzie naprawdę szło dużo nowości od AMEETu. Co do końca roku jeszcze będziecie chcieli, na co będziecie polowali. Ja wam dziękuję i proszę was, byście zostawili tutaj subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz byście, jeżeli macie wolnego czasu, a pewnie macie, bo macie, dobra, wiem, zaraz będzie nie, bo lekcje mamy, ale może znajdziecie chwilę czasu, by nadrobić inne filmy na moim kanale, których jeszcze nie widzieliście, a które są związane chociażby z minifigurkami, teraz wyszła seria dwudziesta, czy ze starszymi pozycjami AMEETu, jakże genialnymi.
Dzięki, że byliście i mam nadzieję, widzimy się wkrótce w kolejnych filmach. Bye!